Na świecie są miejsca tak tajemnicze, że nawet jeśli masz miliardy dolarów i znajomości w CIA, nadal ich nie zobaczysz. Niektóre są chronione przez wojsko, inne przez naturę, a część przez coś, czego nikt do końca nie rozumie. Oto 10 miejsc, do których nigdy nie wejdziesz, nawet jeśli bardzo byś chciał. Archiwum Watykańskie. Setki tysięcy dokumentów, listy papieży, zapisy egzorcyzmów, notatki z procesu Galileusza. To wszystko ukryte w podziemiach Watykanu, za drzwiami, których nie otworzysz bez zgody papieża. Niektóre dokumenty mają ponad 1000 lat. Oficjalnie chodzi o ich delikatność. Nieoficjalnie ukryte prawdy, których świat ma nie poznać. Strefa 51, USA. Wszyscy znają nazwę, ale nikt nie wie, co się tam naprawdę dzieje. Baza wojskowa, która oficjalnie nie istnieje. Według teorii testy UFO, inżynieria kosmiczna, kontakt z cywilizacjami pozaziemskimi. Każdy, kto się zbliży, ryzykuje życiem. Nawet Google zakrywa część obszaru na mapach satelitarnych. Wyspa Węży, Brazylia. Zakazana przez brazylijskie władze. Miejsce, gdzie na każdym metrze kwadratowym czai się śmierć. Tysiące jadowitych węży, między innymi żararaka wyspowa, której jad topi ludzkie mięso. Nie ma tam lekarza, nie ma pomocy, nie ma odwrotu. Baza Mount Yamantau, Rosja. Największy obiekt wojskowy Rosji, którego oficjalnie nie ma. Podziemne miasto, bunkier dla elit. USA podejrzewa, że to jedno z głównych centrów dowodzenia w przypadku wojny nuklearnej. Żaden cywil nie widział tego z bliska. Instytut Svalbard, globalne archiwum nasion. Gdy świat się skończy, to miejsce zostanie. Globalny sejf nasion zawiera miliony nasion z całego świata na wypadek zagłady. Wstęp tylko dla wybranych naukowców. Jeśli to przestanie działać, ludzkość nie przetrwa. Fort Knox, Stany Zjednoczone. Najpilniej strzeżony skarbiec świata. Oficjalnie znajduje się tam ponad 4,5 tysiąca ton złota. Ale są tacy, którzy twierdzą, że jest pusty. Nie wchodzą tam ani dziennikarze, ani politycy. Nawet prezydent USA nie ma wstępu bez zgody Pentagonu. Laboratorium P4 w Wuhan, Chiny. Jedno z niewielu miejsc na świecie, gdzie bada się najniebezpieczniejsze wirusy świata. Na przykład ebole, SARS, COVID. Od wybuchu pandemii to miejsce jest bardziej tajne niż kiedykolwiek. Dostęp mają tylko naukowcy z najwyższym poziomem autoryzacji.
Północny Sentinel, Indie. Jedno z ostatnich miejsc na Ziemi, gdzie cywilizacja nie ma wstępu. Mieszkańcy nigdy nie nawiązali kontaktu ze światem. Każdy, kto próbował, zginął. Rząd Indii chroni ich i nas. Pokój 39, Korea Północna. Tajne biuro Kim Jong-una odpowiada za zdobywanie zagranicznych walut dla reżimu, fałszerstwa, handel nielegalnymi substancjami, kryptowaluty. Oficjalnie nie istnieje. Żaden jego pracownik nie może rozmawiać z obcokrajowcem. Cmentarzysko słoni w Czarnobylu. Strefa śmierci. Nie chodzi o zwierzęta. To miejsce, gdzie leżą setki radioaktywnych maszyn z czasów katastrofy w Czarnobylu. Czołgi, helikoptery, kombinezony. Wszystko napromieniowane. Poziom promieniowania zabija w godzinę. Nikt nie wchodzi tam bez powodu. To tylko 10 z wielu miejsc, do których nie masz dostępu. Ale może to nie przypadek. Może właśnie tam kryją się odpowiedzi, których nikt nie chce nam pokazać. Które z tych miejsc najbardziej cię zaintrygowało? Daj znać w komentarzu. Zostaw lajka i subskrybuj, bo to dopiero początek.